No i tak po długiej nieobecności sygnał numer 1. Warunki widzicie śnieżne. <laughs> Śnieżyce, wieje. Tutaj tego tak nie widać, ale wcześniej pokazałem wam film. Jednak nie zdążyłem na tą taką zamieć, jak przeciągnęło ten śnieg. No ale dobra, do rzeczy. Sygnał numer 1 jest guzik. Jest to chyba kalesoniak. Chyba tak. Przynajmniej tak wygląda. Albo od jakiejś pościeli. Jednak z naciskiem na kalesoniak. Pierwsze wykopki w tym roku zaczynamy od kalesoniaczka. Pospacerujemy z godzinkę, dwie i zobaczymy, czy coś się uda nagrać, czy coś w ogóle znajdziemy. Zatem zapraszam do oglądania. Jedyne, co jak na tą chwilę nam dopisuje, to jest pogoda. Przestało sypać. W miarę jest ciepło. Można sobie dołeczki pokopać. Co prawda na polach, w większości pól się nie da, bo jest ziemia przemarznięta. Taki zimowy krajobraz. Pierwsza krągłość, której się długo oszukałem i na długo oczekałem, a wbiła się po prostu, została na błocie, na łopacie. No i zobaczmy, co to mamy. Czyżby coś współczesnego? Bo się ranty świecą. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj ranty się świecą, to albo będzie coś współczesnego, albo jakieś srebro. No fajnie, jakby srebro było. Jest orzełek dwugłowy. Zobaczcie. Ale to srebro nie będzie. Po prostu dostało chyba łopatą.
I tak to. No, tak myślałem. Jeden krajcar 1885 rok. <laughs> Już się ucieszyłem. Widzicie? Tutaj na rancie jak się ładnie świeci, myślałem, będzie sreberko. No ale cóż. Moneta, moneta. Cieszy, choć dopiero to pierwsza. Nie wiadomo, czy będzie kolejna, bo jest ich jak kot napłakał. No ale kto szuka, ten znajduje. Tutaj zakopany ten stary dołek. Podnoszę wykrywacz, przemiatam i jest kolejna moneta. Niestety ziemia ich tutaj nie oszczędza. Czy coś się z niej wyciągniemy? Ciężko będzie. Jak widzicie, lipa. No ale też chyba jeden krajcar. Przynajmniej na to mi wygląda. Albo i nie wygląda. <laughs> No cóż. Wróżka ze mnie słaba, zatem nie przedłużamy. Idziemy poszukać czegoś w lepszym stanie. Kolejny sygnał w dołku. Jest moniak. Troszkę chyba lepszy stan niż tam. Nie wiem, uwaliłem go chyba łopatą. Tylko pytanie, co to jest? Czy coś z halerzyków, czy może jakieś międzywojnie dawno nie było? Byłoby fajnie. No ale zobaczymy. Nie no. 1895 rok. Węgry. Tutaj trochę śniegu więcej. Śniegu przybyło. Widzicie to?
Kurczę, nie wiem, na tle białego. Czy to widać w ogóle? O, do słoneczka bardziej. No i jest element orzełka. Na pewno polski. Pod spodem tarcza. Tak więc, o, z drugiej strony będzie lepiej widać odbity. A więc chyba orzeł strzelecki, aczkolwiek nie jestem do końca przekonany. Kurczę, no nie widzę. No fajna znajda. Może uda się znaleźć więcej, poszukamy przez chwilę. Tak czy siak miejsce zapowiada się ciekawie. No, by znaleźć resztę, byłoby super fun. Powolutku będziemy się zwijać. Czas się kończy, ale zobaczcie, pogoda się wyrobiła. Nie wieje tak. Jest co prawda troszkę cieplej. Po śniegu też można pośmigać. No ale wróćmy do faktów. Kolejny sygnał. Jest moneta. I mamy, widać? Widać, jest jeden grosz. Tak? Tak, jeden grosik. Fajnie, międzywojnie cieszy, coś innego. W miarę nawet widoczne. Rok 23. Tak. No i fajnie, coś nareszcie innego oprócz śmieci. Międzywojnie zawsze cieszy. Długo nie było kopane. Tak więc cieszy podwójnie. <laughs> Do następnego, ile w ogóle będzie. Lecimy dalej. Nie wziąłem sobie uchwytu, żeby to ponagrywać wszystko tak w realu, ale mamy kolejną monetkę. Pomustafiłem sobie troszkę. <laughs> Zapraszam na kanał Oli Sławka Mustafa Gold. Wczoraj oglądałem, mówili, że sobie pomustafił, no i coś tam było. Ja mam teraz, co mam? 10 groszy, tylko gdzieś Z <laughs> zwiało. Rocznik jest chyba miedziano-nikiel, czyli tak 49.
No fajny stan wam powiem. Jest tu piasek. Tak więc wszystko wychodzi w bardzo fajnych stanach. 49, tak jak myślałem. Zastanawiam się tylko, gdzie Z zwiało. No by nie na tych czołgach <laughs> w Ukrainie ta Zetka się pojawiała. Po prostu chyba czas dał jej w kość, inaczej mówiąc. No fajnie. Wiać nie chce przestać. Dołek, patrzcie. Jest piasek, normalny piasek. Można by brać, budować <laughs> z tego piachu, brać na budowę. Do czego wracam? Monetka z tego oto piasku. Patrzcie, ja już chwilę dałem, żeby podesła. Dwa chyba filery węgierskie. Filery, tak się to mówi, albo halerze. 1895 rok, ale zobaczcie jaki stan. No przepiękny. Żeby tutaj coś w takim piasku chciało jeszcze wyskakiwać, byłoby naprawdę super, zobaczcie. Jakby dopiero z mennicy se wyszła. <laughs> No fajne. Fajny, wam powiem, fajny powrót, parę monet. Teren też dość ciekawy. Zapewne trzeba będzie kiedyś tutaj powrócić. Aczkolwiek jeszcze mamy 10 minut. To może coś jeszcze wpadnie. Także pomustawione. Coś jest. No i fajnie, oczywiście zapraszam na kanał do Alana, Przygody Starskiego, do Pawła na kanał, na Mro Channel. Tam sobie poglądacie ciekawe filmy. Ja oglądam, także polecam. I jeszcze mam nadzieję, że dzisiaj coś znajdę. <laughs> Oby. Lecimy dalej. Tak se spaceruję, powiem wam, takie moje przemyślenie. No w końcu by człowiek coś pokazał innego niż te monety. No ale nie chce się nic innego chyba znaleźć. Popatrzcie, sygnał. I co mamy? Współczesne 50 groszy. Ale Pieter ma guziczka polskiego z koroną, także coś jest, coś się dzieje. Fajnie, fajnie było znowu wbić łopatę w ziemię i pozbierać co nieco. Dobra, lecimy dalej.
Widzimy się w tym samym miejscu co na początku, czyli koniec poszukiwań na dzień dzisiejszy. Było co było, no widzieliście, coś tam było, parę monet. No fajna sprawa, kopieczka. Fajna, to <laughs> 10 groszy <laughs> bez Z, ciekawe, pewnie się wytarło, aczkolwiek nie do końca wiadomo, może to jakiś rarytas. Kto to wie. Wkrótce pojawi się film z gór. Spacer w Tatrach, kolejna wyprawa. Zapraszam Was na niego serdecznie. Na kanały, które wcześniej powiedziałem. Mam nadzieję, że się podobało. Gdyby ktoś chciał się wybrać kiedyś w góry, zapraszam do kontaktu. Mail jest zawsze pod filmem. Możemy się jakoś tam spotkać, wybrać. I Wam dziękuję za oglądanie. No i do kolejnych filmów. Na pewno będzie ich coraz więcej. Zatem jeszcze raz dziękuję i trzymajcie się. Hej!